Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mike, a ten pan, który trzyma w ręku topór i w sumie bardzo dziwnie wygląda, to Robert z kanału Maszyny Pancerne.
Aloha, witam serdecznie!
<laughs> Mówiłeś, że się będziesz darł, więc wybaczam ci. Słuchajcie, gramy w Foresta. E, bardzo fajna gierka, którą na pewno kojarzycie z wielu kanałów. I tak podjęliśmy w sumie kooperację z Robertem. To dobra, tu już nic nie ma. E, I będziemy sobie w takie cudo oto grali, żeś mi zeżarł wszystko i ja teraz nie mam co jeść, tak? A nie, mam.
Bo jestem gruby. <laughs>
<laughs> Ja ci nawet nie muszę disować na nagraniach. Ty, ty sam się po prostu disujesz. Co się dzieje?
A co tam, szczery jestem. Ale widzisz, no to, to już twój problem, bo ciebie dalej wyrzuciło.
<laughs>
A ja byłem w kabinie, więc wszystko wyżarłem, póki mogłem.
No właśnie, to jest kwestia tego, że tutaj wy, wykorzystałeś sytuację.
Nie dam ci szans na przeżycie.
Wykorzystałeś sytuację. Pozbierajmy co się da na początku, bo to jest ważne. O, proszę bardzo. A! Bym ci nogę, <laughs> bym ci nogę uciął.
Ten jak mi...
No.
Kurwa, kulasy mi chciał odrąbać.
Przepraszam. Przepraszam, nie chciałem. E, dobra, czy tutaj jeszcze coś jest, co by mnie zainspirowało do... O, a ja, by, ja bym sobie drzewo ściął. Patrz, tnę sobie drzewo.
Ty lepiej chodź szukać miejscówki, a nie żywo. Chodź, chodź.
No wiem, trzeba znaleźć jakąś miejscówkę. Gdzieś, gdzieś tymi pola. Słyszę jakieś krzyki tylko. O, jesteś. Chodź, chodź.
Kurwa, znowu mnie dziabnął, no.
<laughs> Sprawdzam twoją czujność, dobra? Okej. Okay. Chodźmy, chodź tam zrobimy sety przy rzeczce. Będziemy jeść rybki e, i ogólnie takie rzeczy. If you know what I mean.
Tak, wiem, wiem.
<laughs> Dobra, to chodźmy. Zobaczymy, jak ta rzeczka wygląda. Tutaj mi się bardzo podoba pływanie w tej grze. Jest bardzo ładny obraz, jak się płynie. Na przykład w tym jeszcze, w Arku. Ark Survival Evolved też jest bardzo ładnie to zrobione. Lepiej niż w G T A. To jest naprawdę ładniejsze niż w G T A. <gasps> Co to było?
Bierz, jaszczur, łap go za ogon, kurwa.
No, <laughs> no, no nie mogę go udziałać.
Biegnij.
Dobra. Wziąłem dziada. Patrz. No pa zarąbał mi go, no.
Ja to na pół zjem.
Ja... Patrz. <laughs> Patrz, mam jego głowę. Patrz, łap. O, nie złapałeś.
<laughs> Głowy się nie je. No znowu mnie bije, no.
<laughs> Dobra, chodź. Eee, dobra, mamy tu jakąś plażyczkę. Bardzo ładną, by the way.
Może, może będą jakieś kanibalice w bikini?
No tak, ja wiem, że ty, ty to lubisz. Ale, ale ja nie, ja nie przypadam.
Patrz, pająk.
Ty tam masz pająka. Dobra.
A ciekawe, czy te kanibale oprawiają kanibalicom ogródki, nie?
W sumie...
A...
Nie no, chyba tak, bo muszą się rozmnażać jakoś.
Niech na to pytanie odpowiedzą nam widzowie, może <laughs> co? To będzie dobry deal.
O, tu zobacz, jak można ładnie głowę myć pod tym, bo tutaj się rozkładamy.
No właśnie, ale no właśnie, zobacz, jak to jest ładnie. To jest bardzo ładne pływanie, jeśli o to chodzi. To jest bardzo ładna woda.
No, po prostu jak na ciebie patrzę, to jakbym widział latającego ptaka w tej wodzie, nie?
<laughs> Idź, bo cię sieknę. <laughs> Z tym ptakiem to akurat trafne. <laughs> You know what I mean.
Nie.
<laughs> Dobra, tutaj chodź na drugą stronę, bo to jest taka ładna plażyczka. <clears throat> No, jest ładnie tutaj. Patrz, patrz, drugi, patrz, spierdziela rąbany, spierdziela! Bierz go, bierz go, Robert, Robert, goń go, goń go, goń dziada.
Czekaj, bo się nawzajem pozabijamy.
Dobra. Teraz ja sobie go wziąłem. No i pięknie. No i pięknie. <laughs> Dobra. E, to można ściąć, to można ściąć jakoś? Można ściąć, ładnie. Dobra. Tnij to. Tnij i to. Ła. Dobra. I otwieramy sobie naszą książkę prawilności, która jest tutaj. Eee, e, e, e. Basic of Survival. Step one. No, przydałoby się tak. E, siedem patyków, siedem kłód i sześć czegoś, nie wiem czego. To jest jakiś...
Gdzie ty żeś polazł?
No ja stoję sobie tutaj.
Nie macie.
No jak mnie nie ma, jak stoję tutaj?
Tak, mów mi w lesie, jestem tutaj.
Patrz. Rzeź pola. No urgh, tutaj jestem przy... na dole. Królik! Królik! Królik, pa! Bierz królika, bierz królika. Robert, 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 bierz królika.
Nie zabijaj Baksa.
Jak to nie? Trzeba będzie ten... Pa, jak spierdziela rąbany.
Stawiaj tego coś tam, ja tu ścinam.
Dobra. No to drzewa trzeba pościnać, bo to bardzo ważna rzecz.
No to postaw. E, ptoka chyba zabiłem, ty. Wpadł mi pod siekierę skubany. Coś mi zaskrzeczało, jakieś pióra chyba poleciały, ty. Albo mnie się schiza jakaś robi.
No to, to bardziej, bardziej to drugie jest możliwe.
Ale ja się... Ale ja się boję tych kanibali, wiesz? Kurwa, jak one tak wrzeszczą, to o Jezus Maria.
Ty się wszystkiego boisz. Robert, daj spokój.
No nie.
Nie, nie peniaj je. Dobra. Mamy ku jedno drzewo, jeszcze drugie, o tu takie duże, fajne. To też się nam przyda. Bo musimy zrobić szałas. Będziemy tam sprowadzać różne... E... No dobra, nie, nie będę kontynuował tego tematu.
No, kanibalice, wiem.
<laughs> No właśnie. A, ale kłod.
No to stawiaj ten szałas, zaraz tu mam kłody już, patyczki.
Czekaj, tutaj drzewo zrąbałem. Dobra. E, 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 bierzemy sobie teraz naszą książeczkę prawilności.
Szybciej, bo mnie bark boli.
No wyluzuj worka, potworka. Jakoś to sobie obrócimy zaraz pięknie, cudownie, ładnie. Dobra, i tutaj stawiamy to.
I tutaj to stawiamy. Dobra. Będzie trzeba patyki skołować. Ale to się ogarnie. To sobie można stąd zabrać. Ale on krzyczy, ty. Człowieku, jak on krzyczy. Tutaj jest jeszcze, tutaj są kłody.
To.
No mój ten, siekierą trochę pomachał i już krzyczy, kurde. E, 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 e. O nie, kłoda wpadła mi do wody. Co ja teraz poradzę na to? Muszę po nią iść. Do wody. Mogę ją zabrać? Mogę zabrać z wody.
Tylko się nie utop.
No patrz, nie mogę. A nie, mogę, dobra. Ja wiem, dziękuję, że się tak o mnie martwisz. Dziękuję ci bardzo. G drop. Nie chcę tego dropnąć, tylko ja chcę to wsadzić.
A wiesz, dlaczego jestem do ciebie taki słodki?
Um, nie wiem, oświeć mnie.
Bo czuję się przy tobie bezpiecznie. <laughs>
Dobra. <laughs> Co, co to, jakiś achievement? A, bo to zrobione już jest, dobra. Dobra, no i pięknie. Patrz, jaki mamy piękny dom.
Stawiaj następne.
No, trzeba stawiać następne.
Zobacz, jaka piękna papuszka tam poleciała.
To je... Jeszcze jedno, tak obok siebie to damy, nie?
A po co dwa?
No będzie dwa. No. Czemu nie? Idę z...
Ale ja chcę z tobą spać, będzie cieplej w nocy.
Dobra, dobra, nie tylko będzie cieplej, nie tylko dlatego chcesz ze mną spać.
Eee, lizgawica.
<laughs> Domyśliłem się, widzisz? Domyśliłem się. Dobra, robię już kolejne. Widzę, że ty też się nie opierdzielasz.
O spaniu i o rąbaniu, kurde, co ty...
Więc rąbmy to.
Ej, coś chyba...
No o spaniu i o rąbaniu! Coś się dzieje. Patrz, jak lecą. Dobra, bier to, panie. I budujemy! Budujemy! E, dobra, nice. Fajnie mi te kłody tutaj... A! Kłoda mi spadła na nogę i mnie teraz noga boli. A tak by the way to wczoraj wlazłem na drzazgę nogą. No. N- Nieprzyjemna sprawa ogólnie. Te patyki możesz dawać. Bo ja tu nie mam patyków, panie. Dobra, to już jest zrobione. O, no i cudownie. Dobra.
Stawiaj następne.
Nie, po co nam? Tego już nie potrzebujemy. Ognisko teraz by się przydało. To ty mnie tutaj ma...
Sorry, sorry, sorry.
No, dobra, dobra, dobra. Dobra, tu sobie walniemy ognicho. I będziemy potrzebowali tak, dwa patyki i siedem liści. To skąd ja ci takie liście tutaj wyczasnę? Ja tu jestem nowicjuszem w tej grze.
Już są chyba. Masz, masz w inwentory, bo to jak się krzaczki zbiera, to i liście lecą, no.
Tak? Ty, a jak wejść do inwentory?
I?
I? A, no w sumie racja. Penetracja.
Widać, że mało grałeś w R P G.
No ma... Nie, znaczy nie domyśliłem się. Mam siedemnaście aż tych liści. Dobra, to ogarnę.
Dobra, no i cudownie. Widzisz jak pięknie? Jak nam survival...
Trzeba było to większe ognisko, bo to to jest gówno.
To, to jest gówno, to jest gówno, co gówno? Zrób lepsze jak...
Stawiaj coś następnego, szybko, musimy się rozbudować jak najszybciej.
Spokojnie, spokojnie. Eee... Kolejny krok. Dobra, tutaj są jakieś wyjaśnienia. Ja nie chcę wyjaśnień. Tutaj coś mamy. Mamy taki domek, ale osiemdziesiąt dwa drewna będziemy potrzebowali na niego.
A w domku można tam przebywać, te kanibale tam.
Co ty powiesz na... Widzisz? Widzisz jak to zaznaczyłem? Może tak być? Robcio. Bobcio.
A na balach, no dobra, niech będzie.
No. No. Taki w miarę okej. Dobra, ja tutaj będziemy potrzebować dużo drzew, to ja się zajmę wycinką.
Sto kłód.
osiemdziesiąt dwa chyba. To najwyżej ja będę ciął, a ty będziesz tam już zanosił, żeby było to sprawniejsze. Tu, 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 tu. Ale to jest życie drwala, nie? To jest, to jest życie drwala. Chodzisz, tniesz się.
Patrz na potrzeby, picie, jedzenie i tak dalej.
Znaczy nie tniesz się, o! No i proszę bardzo. No i proszę bardzo. Spadł deszcz. Nie to, panie. Nie to. Pięknie. Dobra, i bierzemy kolejne. Te duże, nie wiem czy opłaca się ścinać te duże, a ja sobie muszę coś zjeść najlepiej. Ale jedzenia to ja za dużo jakoś nie mam. Te duże się ciężko ścina w sumie. A jaka mi tu wrona przyleciała jakaś, kurczę. Coś się dzieje. Dobra. Dobra, masz kolejne. Tam jest takie lepsze, bo te cięsie, cięsie się lepiej tnie. Także git. Robert?
No.
A wiesz jak się nazywa fajny telefon?
Mm, smart? Nie. Nie wiem.
Kulfon.
A Kulfon!
<laughs> To jest taki szybki żarcik. <laughs> Zawsze na miejscu.
Suchar dnia.
Suchar dnia. Takie rzeczy. A ty też mi jakiegoś suchara opowiedz.
Majku, wiesz dlaczego ch- chcę, abyś otworzył usta?
No domyślam się, ale...
Bo chcę usłyszeć suchara dnia.
ale...
<laughs> Czemu się nie śmiejesz?
Jezu, jakie to było nieśmieszne, Boże. Nie. Ja myślałem, że ty otwierasz usta z innego powodu.
Ja nie.
Dobra, dobra. Wczoraj mówiłeś coś innego.
Cicho, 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 bo się wyda. Ty, ja nie mogę tego ogniska zapalić.
<laughs> A zapo- zapomniałem, że się nagrywa. No bo deszcz pada. Padały. Ja tu w lesie siedzę, to ja nie wiem. Dobra, pomogę ci teraz trochę pozanosić. Ale będziemy mieli hawirę, ty, normalnie człowieku, nie? Profesjonalna. Hawirka. Co to było? Jakieś takie dziwne...
Ka- kanibal jest, kanibal jest.
Dziwne... Gdzie, gdzie, gdzie? O, idzie, sukinsyn. Dawaj, dziada.
Nie, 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 nie.
Idzie już, kurde, nie wiem, co tu się dzieje. Chodź, chodź. Chodź, no co, spierdzielasz, boisz się. A, przyjdź z kolegami, kurde, przyjdź z kolegami. <laughs> Spierdzielił rąbany. No i bardzo dobrze. Przyjdzie z kolegami, kurde, już da, dał im cynk, że tutaj takie dwa youtuberki są i, i będziemy mieli potem lipę, nie?
No pewnie tak.
Takie rzeczy. Ła, pusz, pusz, pusz. Dobra, kończę. Masz tutaj kłody. Jeszcze jedno masz. A, się zwaliło. <laughs> If you know what I mean. No nieważne.
Ta.
Nieważne. O, już się trochę zmęczyłem. Muszę sobie odpocząć.
Klikanie myszki.
No, znaczy wiesz, ja sobie klikam, ale koleś tam zapierdziela z siekierką, nie? Bęk. Dobra. I kolejne drzewko spadło. Bierzemy. Zanosimy. Budujemy. I pięknie. A nie, to sto kłód trzeba, ja pierniczę.
Haha.
No. A to można brać więcej tych kłód, czy tylko jedną naraz możesz brać?
Można niby jakoś trzy, tylko że trzeba klikać E cały czas.
A.
Ale ty, no teraz już nie pada i nie mogę za, za, załączyć ogniska, co jest grane.
Dobra, ja zaraz zobaczę. Ja nie wiem, ja po dwie noszę. Zaraz zobaczę, co z tym ogniskiem jest nie tak. <clears throat> Co tu się dzieje? Nie wiem. W ogóle nic mi się tu nie wyświetla. Żeby to jakoś zapalić. E, ale Lipton. Nie wiem.
Może za blisko wody żeś postawił.
Nie, no co to ma do rzeczy?
Weź to ognisko zrób z tym.
To by było czar... ten.
Weź to ognisko z tymi kamyczkami postaw.
Czekaj, zobaczę, gdzie to jest. Fire. Jest takie ognisko. Dobra, to jest to takie duże. Postawimy je sobie tutaj, o.
Patrz, kurde, chodzi rąbaniec. Dobra. E, potrzebuję trochę kamyczków. To sobie je tutaj pozbieram profesjonalnie. Tutaj jeszcze jeden. Dobra. No i pięknie.
Masz.
Jara się. Będzie się jarać. Jara się, kurde. Się jara. No i cudownie. Robert, ale my mamy problem.
Jaki?
Idzie kolejny jaszczur. My mamy taki problem, bo jesteśmy sami na bezludnej wyspie. Z kanibalami, a nas jest dwóch facetów.
A to się pobawimy w kominiarza.
<laughs>
Idzie nowy rok, to akurat się złoży. <laughs>
Dobra. Dobra, kumam. <laughs> Także to był niestety ostatni odcinek z tej serii. <laughs> O Jesus. Pięknie.
Na nowy rok, jakby co, będziemy sprzedawać z naszymi podobiznami kalendarze od kominiarzy. Na nowy szczęśliwy rok.
O Jesus. Ale nie, może się staniemy sławni gdzieś w jakimś C K M-ie albo w jakimś Playboyu, ty. <laughs> To by było dobre. Wiesz, dwie pieczenie na jednym ogniu, nie dość, że YouTube to jeszcze kurczę jakiś Pornhub.
O, jest. Uważaj, za tobą jest. Tu, w moją stronę.
No, skubany jest, no widzę, widzę go. Ale spierdziela.
Prawym się bronisz, blok robisz jakby co, nie?
Wiem, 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 wiem. Ucieka. No znaczy tak nie bardzo. O! Ty. No, co? Co byś chciał? Dobra, wyrwał.
Coś tam.
Wyrwał. Ty, ale gdzieś tu jeszcze jeden jest.
Ale śmieję się z ciebie.
No właśnie słyszę, że się ze mnie śmieje i...
<laughs> Dobra, chodź tam przy ognisku będziemy.
Ty. Ty. Się wydygałem. Trochę. Jest kolejny, kurde.
Chodź tu, bo stąd ich będzie lepiej widać, a tam jest za ciemno po prostu, wiesz?
No.
Włóż go do ogniska, gnoja.
To, a ja go mam?
Uważaj, uważaj, uważaj!
Patrz, patrz, skurwysyn. Co ty? A dlaczego ja nie mogę bić?
G ciśnij.
A, bo ja go trzymam. Kurde, rąbańca. Ty wiesz co, przydałaby się taka pal, która by ich odstraszała. A było takie coś.
Jeszcze jednego słyszę.
No to weź się nim zajmij, a ja poszukam coś, co ich odstraszy.
To jest baba.
Hmm. Może takie coś? Chyba będzie takie coś.
Powstał z martwych.
Dobra, trzeba takie coś zbudować. Tylko kurde, teraz jest ciemno. Tu mam zapalarę w sumie. Dobra, są kamyczki, pozbieramy je sobie. E, ale ja potrzebuję... Masz dwa kijki maybe?
Może i tak.
Or something? To weź tutaj, pierdzielnij to. <clears throat> Jakbyś mógł. Bo ja tu patyczków... No, dobra. To teraz możemy... Czekaj, bierzesz sobie tego pana. I zakładasz go na to? Nie? To nie jest to, co się... Dlaczego?
Co ty żeś tu postawił?
No to spierdzieliłem. Nie wiem, jakiegoś dildosa na kamieniach postawiłem zamiast odstraszacza, to zrąbałem. Chyba że to będzie to. Climbing rope.
Nie, rope to jest lina.
E, cool lamp. Nie, to jest też nie. E, czekaj, czekaj. To jest... E, bo jakbyśmy wybudowali sobie domek, to byśmy mogli zawiesić tutaj jego głowę, wiesz? I, i to by nam trochę pomogło. Mm, mm, mm. Tylko może jest jakieś inne wyjście na to. To chyba będzie to. Nie wiem.
Chyba tak.
Dobra. Weźmiemy sobie tego pana.
Czekaj, łeb trzeba mu odrąbać.
No właśnie. To masz, masz tutaj. A ja mu odrąbię. No, nie trafiłem. No jak go tutaj odrąbać? Dobra, odrąbałem.
Łeb po prostu.
E, e, e. A to musi być czaszka, ty. Ale lipa. Czemu tak?
Już mam.
Masz? To dobra, to dawaj tutaj. P, p, p.
E, albo i nie mam, ty. Łeb odrąbałem, ale...
No to ciężko. No to jakby czaszka miała być? Ojejku. Zamiast postawić to. No dobra, zobaczymy. No zobaczymy.
Headbomb. <laughs>